I teraz przechodzimy do kolejnej. To jeszcze chyba Pani Elwira to
Pani Elwira.
To jest tak,
Szczegółowy za, sposób i zakres świadczenia
to jest kontynuacja zapisów, y, zmienionych zapisów w regulaminie.
Y, O to?
Tak.
Tylko?
Szczegółowy sposób i zakres, tak, tylko o to.
Dobra.
No to jasne wszystko.
To jest tak.
Kto jest za tym projektem uchwały? Kto się wstrzymał? Jeden wstrzymał. I, i dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Bardzo
Wpisała się Pani?
No.
Proszę się wpisać.
Zaraz, bo tutaj był tylko głosowanie.
Już, To po drodze pa- Pani Elwiro, Pani poprosi nam Panią, która przygotowała uchwałę z geodezji.
Z geodezji.
Dobrze.
Tak, nazwa, nazwa Ekomarina.
Tej ulicy? Marina?
To Jakubka, nie?
Pana Jakubka?
Żółwiowa,
Tak, to jest tego
A pani sołtys Radą
Miłorzębowa.
Ale był wniosek Rady Sołeckiej, macie to na
To Jakubka, nie?
Mhm.
Jakubka, tak.
Ma tylko w uzasadnieniu, że był taki wniosek.
Dokładnie.
Przynajmniej na
Że Ekomarina już jest w Kosakowie.
Jo.
No, Marina jest.
Ulica.
O, to
No to, to, że to tylko ulica, to nikt nie powie. Będzie tylko rozgłoszone, że Ekomarina jest. W Kosakowie powstała Ekomarina.
Jako, do, jako dobry znak, nie?
Nie w Kosakowie, tylko
To jest Uchwała w sprawie zmiany uchwały w sprawie nadania nazw ulicom powstałym w gminie Kosakowo oraz zmiany nazwy części ulicy Gdyńskiej.
Gminie Kosakowo.
Właśnie ja też bym chciała się tu dowiedzieć.
To podzielimy Gdyńską?
Gdyńska, co ma to właśnie
To jedna będzie części na Gdyńska, a druga będzie...
Tak. Niezrozumiałe.
Tak, zmiany części ulicy Gdyńskiej w następujący sposób. Otrzymuje brzmienie ulicy y, w ewidencji gruntowej jako działka 133, a to y, gmina Kosakowo, obręb Mosty, gmina Kosakowo nadaje Miłorzębowa.
Jaką nazwę?
To dotyczy działki 1033 przez 21 i później w drugim punkcie, pa- e, paragraf pierwszy.
A jest mapka?
Dodaje się ustęp na
Dzień dobry. Tak, tutaj się, tutaj o już.
Ulicy Działka 1032, właściciel gmina Kosakowo, Mosty nadaje się nazwę Ekomarina. Witam Panią i bardzo proszę o y, przedłożenie i zapoznanie nas z tąże projektem uchwały.
Mhm. Zmiana jest przygotowana na wniosek oczywiście sołtysa i Rady Sołeckiej. E, Jest to zmiana tylko części e, ulicy obecnej Miłorzębowej, tak? E, Ma być ta część zastąpiona nazwą Ekomarina. Jest to na wniosek też e, po- m, mieszkańca, co prawda ustnie to wiem od pani sołtys, tak? Który mieszka właśnie i ma jeden, jedyny numer porządkowy przypisany przy tej części zmienianej.
Czyli z Miłorzębowej zamienimy na Ekomarinę.
Tak, ale część Miłorzębowej mimo wszystko zostanie.
Zostaje.
Część.
Tak.
Która część?
Która część? Bo na mapce, bo tak
No już
Jakby to było można nam zobrazować.
Przecież ona jest do kanału.
przecież
Obecnie Miłorzębowa to jest i ta część, i ta, tak? Tutaj i tu. Pozostanie ta część, a dla tej jest
A, To teraz rozumiem.
Jeszcze raz widzę.
Tak.
No, to, to ma,
teraz jeszcze
Teraz
to ma jakiś
będzie zmiana.
To ma sens, tak. Bo tak wychodziło, że połowa.
A Miłorzębowa zostanie
ta.
A ten sięgacz tylko taki.
Mhm. Tak, no bo tutaj też jest inny właściciel, tak, żeby tutaj też nie jest...
Bo ona też jest cała.
To znaczy to jest Mi- Miłorzębowa, a to będzie teraz
Ogólnie-
Nie, to musi być.
Czyli Słuchajcie, a ile tam osób jest na tej Miłorzębowej, którą chcemy zmienić na
sięgacz.
Tam ogólnie na całej jest chyba jedna.
Ekomarinę?
Jedna.
No tak, ale to jest długa, aż do kanału.
Tak, ale my mówimy o zabudowie, tak?
No.
O zabu- chodzi mi o zabudowę.
Tamta druga też ma zabudowę.
Yy, Miłorzębo, a na tej drugiej części Miłorzębowa, ale tam nie ruszamy.
Nie, na tym sięgaczu,
500 zł. Tablica.
na tym sięgaczu jest zabudowa, ale to tu pozostaje, tak?
No tak.
Ale słuchajcie, yy,
No, tak.
A czy to wtedy nie zmieni tam jakoś, jaka tam jest, e, czy to nie wpłynie jakoś na numerację?
Czy pani może
Nie, no nie musimy tego, nie musimy tego ruszać tak na nazwę, tak?
Bo nie wiem jak tam-
No właśnie, yy, Rada Sołecka i sołtys z wnioskiem wystąpili?
Okej, dobra, dobra.
Tak.
A czy Pani może nam przed, przedłożyć ten ustny wniosek?
E, Nie, e, tu mamy wniosek.
Proszę.
Tak,
Nie, dla mnie to jest jakieś takie chore, nie? To jest
Sołtysa i Rady Sołeckiej, tak? Ustnie to wiem, że ten e, jeden z mieszkańców, tak, jest zainteresowany, tak?
No i teraz proszę o czytanie.
Proszę nam przeczytać.
Sołtys i Rada Sołecka Siemianowskiej wnioskują o zmianę nazwy ulicy zlokalizowanej na części działki nr 1032 w Mostach gminy Kosakowo z ulicy Miłorzębowej na nazwę Ekomarina. Zgodnie z załącznikiem graficznym wniosek z- na zmianę ulicy składany jest z inicjatywy mieszkańca wyżej wymienionej ulicy.
Wniosek z inicjatywy mieszkańca, tak?
Nie no, słuchajcie,
Tu Rada Sołecka się wszyscy podpisali.
No, w poprzedniej kadencji już był ten wniosek.
to już było raz i też nie przeszło i, i wraca, widzę jak bumerang na kolejną koniec, koniec końcówki kolejnej. Sami sobie zrobimy zawirowania takie.
Dla mnie to jest powinien być wiążące, że sołtys chce i Rada Sołecka, ale jak to ma uszczęśliwić?
Tak.
No już potem podpisali, tak, więc wyrazili wolę.
Ale to tak, Stały, stały skład jeszcze, no.
A ten wniosek z którego jest, jest
Formalnie.
Wniosek mieszkańca uznał wniosek mamy formalny.
daty?
Będzie Ekomarina w gminie wreszcie będzie Ekomarina, no.
Tego roku, tak.
Tak, tego roku.
4 października. Jak ma być ekomarina, niech będzie
No ale nie róbmy, słuchajcie, to już jest, to zaczyna być to trochę, ja nie wiem.
I słuchajcie, my musimy się skupić na tym, czy to było formalnie wszystko zrobione. Jest formalnie zrobione, pani nas zapoznała, wniosek spełnia kryteria.
Przeszkody nie ma.
Ja nie widzę problemu.
A jak to finansowy czy... czy-
No jedynie wiadomo zmiana tabliczki, tak?
Jest zapisane.
Oznaczenia.
Y, Jeszcze mam jedno pytanie, czy ta hipotetyczna, to już nie tyle do Pani, co tutaj może kojarzycie, jak ewentualnie jest ten projekt Ekomariny, to czy on w ogóle gdzieś tam jest niedaleko tej ulicy, żeby się nie okazało, że ta ulica będzie dwa kilometry dalej od tej Ekomariny faktycznie.
Dziewięć.
Nie jeden projekt.
No, nie jeden projekt, ale czy którykolwiek projekt obejmuje te tereny, że ta ulica chociaż będzie styczna z tym projektem?
Każdy.
Nie, no tam jest, tam jest kanał po prostu. Także
Kanał, kanał
Każdy.
no będzie
łączył.
Co więcej, tam już są jednostki w tym kanale.
Tak, ale że ten kanał będzie miał połączenie.
No ale oczywiście, no podstawowe.
No jak będzie miał, no to
No, no to chyba tak. No. Bo, bo nie wiem, rozumiecie o co, jaka jest moja myśl, że to tak jakby nazwać ulicę szkolną, a szkoła stoi kilometr dalej, na przykład nie przy tej ulicy.
Tak.
Albo wcale nie przy tej ulicy.
No nie przy tej ulicy.
A ta wszystko, kurde.
To aczkolwiek jeszcze można i tak później dywagować nad tematem tej ekomariny, czy w ogóle przy tym tempie to wszystko jakoś pójdzie, ale
No,
no może pójdzie akurat tam.
Pójdzie, pójdzie.
to może być ten pierwszy impuls, krok do tego, żeby powstała nazwać najpierw ulicę, a później...
Nie, to była duża uchwała po prostu, tak, ta pierwotna to jest taka duża uchwała, tam było więcej ulic.
Aha.
Bo ona się tak nazywa.
Bo to zmiana jest z 2000
Gdyńskiej nie
No dobrze, przejdźmy, przejdziemy do głosowania.
W 2001 roku była ta pierwsza uchwała.
Tak.
Tak, i o tej Miłorzębowej, a teraz robimy.
Też, bo tam było kilka ulic, tak, w tym
Wobec tego, kto jest za poparciem tego projektu uchwały? Kto się wstrzymał? Czyli jedno.
Nie?
Jest.
Nie, nie, nie.
A.
Jeszcze Jedna jest przeciw.
Jedna.
To przeciw.
Tak, przeciw.
Tak, tak, tak.
Przeciw? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.